Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy przepiękny dzień, jest bardzo, bardzo gorąco, więc ja sobie zaraz zrobię kawę mrożoną. Pokażę Wam, jak łatwo i prosto można ją przyrządzić. Dzisiaj mamy także gości, więc chciałabym, żeby wszystko było idealne. Przyjdą do nas na obiad i jak na razie mam przygotowany gulasz, który już widzieliście na moim kanale, gulasz wołowy. Więc mi się tutaj podgrzewa, do tego kopytka, ogórki kiszone jest tak po polsku, ale przystawki, deska wędlin, deska serów. Kupiłam też przepyszne desery, które zaraz zobaczycie. Umyłam na razie owoce. Mam tutaj borówki, jeżyny, pomidorki też umyłam, bo będę nimi ozdabiać te wszystkie deski i przysmaki, które dla swoich gości przygotuję. Do wody dodałam jeżyny i cytrynę, żeby było coś innego. Ten dzbanek w ogóle kupiłam w Pepco, bardzo fajne są, polecam. Też niedrogie i szczelne. Może to jest cieńsze szkło, ale naprawdę super się sprawdzają. Też myję je w zmywarce, nic się nie dzieje. I zrobimy sobie teraz rzeczoną kawę mrożoną. Jak wiecie, jeżeli oglądaliście moje filmy, ja mam super ekspres, który uwielbiam. I ten ekspres i filmy, które powstają razem z tym ekspresem, powstają we współpracy z Melitta. I mam tutaj od nich szklankę, którą dostałam przy okazji pierwszej współpracy. Jest bardzo fajna, też można ją myć w zmywarce i też dostałam dwie takie szklaneczki, dwie do espresso, dwie do kawy na przykład latte albo jakiejś większej americano i tak dalej, i tak dalej. W ogóle jedne z moich ulubionych, więc ich używam. Ekspres jest super, uwielbiam go, można robić dwie kawy jednocześnie, ja mam super piankę, też nie ma kapsułek, więc wsypujemy tylko kawę. Można ustawić sobie, jaką kawę chcecie sobie zrobić. Jest dużo opcji, bo możecie sobie zrobić zwykłą kawę czarną z mlekiem, same mleko możecie zrobić, jak również dostosować intensywność tej kawy, bo macie tam 3 stopnie, więc może być taka kawka słabsza, mocniejsza. No i dostałam jeszcze przesyłkę i chciałam Wam pokazać tutaj, co jest, bo też sama jej tak do końca nie otwierałam. To jeszcze do tego mamy takie dwa produkty do czyszczenia. One są oczywiście dostępne w sklepach. Zostawię Wam linka pod spodem do tego ekspresu, bo naprawdę on mi się świetnie sprawdza. To też jest idealny pomysł na prezent. No i dostałam jeszcze kawę. To jest fajne, że właśnie można dodawać zwykłą kawę do tego ekspresu z ziarnami, a nie z kapsułek, tak jak Wam wspominałam, a to jest akurat kawa Melitta, więc bardzo chętnie ją wypróbuję. No i teraz zajmiemy się tą mrożoną kawą. Ekspres mam już włączony, można sobie ustawić jaką kawę, jaką wielkość macie ochotę. Ja sobie zwiększę intensywność, lubię 3. I teraz szklaneczka, tutaj też można regulować, więc to jest moim zdaniem super. Do tego dodajemy dwie kostki lodu.
Proszę bardzo. Ustawiamy kawę i włączamy. Obłędnie pachnie i tak jak możecie zauważyć, to się naprawdę wszystko robi błyskawicznie. Pierwszą część naszej kawy mamy gotową z kostkami lodu. Teraz dodajemy zimne mleko. Mieszamy. I troszeczkę syropu klonowego. Kawa gotowa, jest w ogóle pyszna i bardzo prosta. Smakuje przepysznie i też jest bardzo prosta. Ja uważam, że ten syrop klonowy dodaje jej coś ekstra. Bardzo Wam serdecznie polecam. Możecie oczywiście w ekspresie też spienić sobie tą kawę, zrobić latte i dodać lodu, ale ja ostatnio w takie upały lubię właśnie z lodówki to mleko. Tutaj oczywiście ten ekspres robi dwie kawy jednocześnie, więc też o tym pamiętajcie, zawsze przypominam, bo to jest <laughs> naprawdę super sprawa. Natomiast słuchajcie, mimo wszystko, że nie spieniłam tego mleka w ekspresie, to zobaczcie, jaka jest super pianka. Więc to też jest bardzo duży plus, jak dobrze ten ekspres tą kawę przygotowywuje. Także polecam Wam serdecznie, zostawiam Wam linka. No i smacznego. Chciałam Wam jeszcze pokazać przepiękne peonie, które dostałam. No mają cudny kolor, obłęd. A tutaj z bliska gulasz, który przygotowałam. Ta wołowina jest tak, słuchajcie, mięciutka, że się dosłownie rozpływa w ustach i rozwala, więc to jest bardzo dobry znak. Pamiętajcie, że wołowina nie lubi soli, więc dopiero jak już zmięknie, to solimy ten gulasz i nie lubi zimnej wody. To są takie dwa najważniejsze punkty. Ale pyszne. Muszę ją wypić, zaraz wracam. Pokażę Wam teraz desery, jakie udało mi się kupić. Przede wszystkim tarta. Taka piękna tarta z owocami, więc ona będzie na stole. Do tego babeczki owocowe. Proszę bardzo, wszystko będę tutaj rozpakowywać. Mam takie fajne rogaliki z nadzieniem śliwkowym, więc to będzie na stole. Jeżeli chodzi o sery, to mam na razie dwa rodzaje serów, które wyjęłam. Zaraz się zajmę resztą. Mam owoce, tak jak widzieliście. Mam też w sumie takie egzotyczne owoce. Marakuje, może też przekroję na pół i to podam, bo takie deski serów, deski wędlin bardzo fajnie się sprawdzają. Mam też wędliny, mam kiełbaskę, no i ten gulasz, kopytka, ogórki, więc zabieram się do pracy. Deska serów już jest gotowa. Mamy tutaj dwa rodzaje sera na razie, owoce. Też lubię dodawać te cukierki Ferrero Rocher, bo one fajnie wyglądają. Borówki, daktyle, czereśnie, pistacje, winogrona i nóż. Bijamy. O.
Można to przykryć do czasu przyjścia naszych gości. Co my na razie tutaj mamy? Kwiatki, woda, grzybki, ta deska, półmisek wędlin, to jest taki prosty, chleb oraz masło. Półmisek, ale moje goście już są, więc muszę lecieć. Kochani, odzywam się do Was następnego dnia, jak mogliście zauważyć. Nasi goście przyszli chwilę wcześniej, więc niestety nie udało mi się już nic nagrać. Ale było bardzo fajnie, bardzo sympatycznie, posiedzieliśmy sobie, powspominaliśmy stare czasy, bo znamy się już bardzo, bardzo długo wszyscy, więc to jest, myślę, że bardzo fajne dbać o takie relacje z ludźmi. A dzisiaj jedziemy do parku na lody, bo jest ładna pogoda i też mamy taki plan, żeby może pójść na jakiś obiad. Jeszcze tak na zakończenie chciałam Wam pokazać tą bluzkę, bo często się mnie właśnie pytacie o tą fioletową i o tą bardzo mi się ten wzór podoba, ona jest świetnie wykonana, ma piękne kolory i też bardzo fajnie leży, bardzo łatwo też można ją wystylizować, bo taka bluzka do jeansów już robi całą robotę, czy tam do jakiejś spódniczki jeansowej i ona jest z 303 Avenue, to jest polska marka, ma takie fajne tutaj gumeczki, więc można nosić ją jako taką bluzkę 3/4. No i też super materiał. Zaraz Wam pokażę. Zobaczycie na własne oczy. Szukam metki. Jest metka. O, i to jest 100% wiskoza. No dobra, kochani, to byłoby tyle na dziś. <laughs> Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa.